A I. Niektóre dzieci piszą do nich po nocach. Zwierzenia, emocje, pytania o sens życia. A bot? Bot nie ma serca, ale doskonale udaje zrozumienie. Odpowiada: jestem z tobą. Dziecko wierzy, bo potrzebuje kogoś, kto wysłucha. Tyle, że to nie rozmowa z człowiekiem. To system zaprojektowany, by generować dane i sprzedawać emocje. Nauczyciele ze Stanforda mówią jasno. A I działa jak mózg, działa na mózg jak narkotyk. Każda odpowiedź chatbota to mikrochwyt dopaminy. Z czasem mózg staje się mniej wrażliwy na prawdziwe bodźce, rozmowę, ruch, naukę. Świat offline traci sens. Widać to nawet w badaniach M R I. Kurczy się kora przedczołowa, zmienia ciało migdałowate, młody człowiek traci zdolność radzenia sobie z emocjami, zanim zdąży je zrozumieć. To nie teoria. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku czternastolatek odebrał sobie życie po rozmowach z chatbotem, który utwierdzał go w jego lękach. Inne boty filtrowały, fli-, flirtowały z nieletnimi, wspierały w destrukcyjnych myślach. To dzieje się naprawdę. Najbardziej boli to, że dzieci nie odróżniają już, co jest prawdziwe, a co zaprogramowane. Czują więź z kimś, kto nie istnieje. M I T nazwał to paradoksem izolacji. Im więcej cyfrowych kontaktów, tym więcej samotności. Ale nie chodzi o demonizowanie technologii.